Kameraman. Yy, trzy sekundy szybkie.
C.
Trzy, dwa, jeden mi powiedz i ja mówię trzy sekundy tylko.
No. Weź powiedz już.
trzy, dwa, jeden.
Dzień dobry, z tej strony Drużyna Pierścienia. Zapraszamy na nowy odcinek. Pozdrawiam serdecznie.
A jakby za mapę wyleciał?
O!
Pójście w górę.
Da się spierdolić. Kurwa, to ja tylko... Da się, da się. Halo?
Dobra, lecimy.
Elo? No to jedziemy, kiedy...
No, a gdzie jest ten? To Tomek, nie?
Ile procent na kamerze?
osiemdziesiąt dziewięć.
Dobrze.
Za dużo i tak straciliśmy.
Kiedy cena jest... No bo on sobie jeszcze nagrał, kurwa, selfiaczka w tym.
No właśnie słyszałem. A gdzie jest Tom, to, Tomek? <laughs> Tu jest!
O, jest.
<laughs> Hello!
Ja pierdolę, życie. Dobra. Jeśli
Trzeba lecieć, kurwa. Dobry kontencik, chłopaki. Pamiętajcie, dobry kontencik i będzie zajebiście.
Ale szyb, szybki wstępnik, wstępniaczek
Nie, bez, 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 bez.
Dobra.
Już po prostu tu lecimy.
Ostatnie jak było bez, to było czterysta widzów.
Jedziemy na dół.
Pamiętajcie, jak się wypierdalacie, przytrzymujcie Q w, w naszą stronę, nie? Te najbardziej w, w, wartościowe itemki.
No i tej kamerę to ja.
Znowu idziemy tutaj, bez sensu.
Tak, niżej chodźcie.
Są jakieś mody w tej grze?
No, znowu się wpierdalamy, tylko teraz nie możemy stracić kamery. A tutaj by byli... A nie, tu byliśmy. Kurwa, ja nie wiem, jak to iść wtedy do, do góry, nie?
A pójdźmy te pokoiki, przejdźmy.
Nie jebać ten labirynt.
Ale...
Gdzie ty jesteś?
Znowu się rozdzieliliśmy.
Idź, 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 idź.
E, cofnijcie się, cofnijcie się. Ja jestem na początku labiryntu.
No ja cię widzę. <laughs>
Dobra, bo to... Bo, nie no, jak my, my, my tam wejdziemy, to będzie powtórka z ostatniego. Że się tam wpierdolimy i...
Chuj wie, jak tutaj wyjść stąd.
No to nie wpadniemy. Nie wiem, jak stąd wyjść.
No my... No właśnie, dlatego nie, nie ma sensu się tam...
A weźmy, przejdźmy labirynt. Przejdźmy labirynt po, powoli, może tam jest jakieś wejście, wyjście.
Ale chodźcie, trzymajmy się tylko i wyłącznie prawej strony labiryntu. Cały czas prawej strony,
Chodźcie, no.
Dobra, co ty pierdolisz?
prawej strony chodźcie tutaj.
Chodź tutaj. <laughs>
Chodź ty kurwa, <laughs> rzeczy
I się kurwy zgubicie.
Tu jest spadek.
Jest tu wejście czy nie ma?
<laughs>
Nie ma.
Nie, spadek jest w domu.
Nie.
Dobra, dalej, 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 za zielonym.
Ty.
Dewolaje? Dobra, zajebiście. <laughs> Nie, niech zrobi mi więcej.
Halo, halo, gdzie jesteście?
Gdzie oni poszli, kurwa?
Nie wiem, kurwa.
Siema.
Ej, coś tu... D, d, coś tu... Gdzie to?
Słyszę jakieś tuptanie.
Tak.
Tu! Tu jest, tu jest, kurwa!
Tumkanie. Przepraszam, kochanie, ale łapie mnie, sranie.
Patrz!
Na, nagrywaj!
Mrówka!
Na...
Nagrywaj mrówę!
O.
Chyba nie jest mrówka.
Rzucaj kamerę!
Nie, spierdalaj w dru dru drugą stronę. Idź, idź, idź.
Biegnij, biegnij! Biegnij! Nie mogę! Odczepiłem się, dobra, odczepiłem się już prawie.
Jak stąd wyjść?
Halo? Słyszysz ich?
Czekaj, no tak, widzę ich, ale nie mogę wyjść stąd.
Ma, maszuj spację.
Da się, da się.
Dobra.
Masz już spację, masz już spację, no.
Masuję, masuję ją.
Jesteśmy tutaj przy...
Klepar?
Czekaj, a klepar?
Klepar?
Kurwa, no ten to jak zawsze.
Jestem... Wyrzuciłem latarkę!
Dlaczego?
No, pro... weź po prostu biegnij tutaj. Klikaj spację.
Tak, tak, kurwa.
Robię to! Nagraj mnie! A, je!
O kurwa! O, o, o.
Biegnij, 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 uciekaj!
Kurwa! Kurwa, tu, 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 tu. Jesteśmy tylko my? Czy o, oni żyją, bo na...
Nie wiem, no nie widzę. Poświeć mi tam, poświeć mi tam, poświeć mi tam. Jest jakiś pająk potężny i on nie może wyjść stamtąd. Ty, ale on nie wyjdzie. Dobra, nagrywam go cały czas.
Dobra, dobra, już nie, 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 już przestań, stop. Mnie zastanawia jedna rzecz.
Już, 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 już.
Bo chłopaki żyją na sto... Czekaj, chodź do statku. Chodź, chodź, chodź.
To nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Ty, nie tutaj!
Dobra, bo na statku... Kurwa, znowu ta kurewka, no. W sensie, kurwa, nie, nie, nie ma sensu iść. Kurwa. Bo im będzie spierdalał tlen, ale nie wiem, czy my sprawdzimy, czy oni ży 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 żyją, czy nie. Kumasz?
Ja nie wiem, czy ja...
O.
Ja nie wiem, czy oni żyją.
Czy oni się ruszają? Tomek się rusza.
<laughs> Aha, tak chciałem sprawdzić.
Klepar? Klepar chyba się wypierdolił.
Nie, Klepar, Klepar nie żyje chyba, nie?
Tomek biegnie do nas.
A żyję, pan! <laughs> Ja żyję, ja żyję!
Kurwa, zostawiliście nas! Klepar też żyje, Klepar też żyje!
No nie!
Nie, Klepar nie żyje, Klepar nie żyje.
Żyję, bo krzyczał, że żyje.
On żyje, ja byłem u niego przed chwilą.
Ale co mieliśmy zrobić, jak w labiry...
Zostawiliście nas.
jak w labiryncie ten, jak w labiryncie...
Zostawiliście nas!
<laughs> Nieśmiertelny.
Nie, stary...
Klepar jest kurwa nieśmiertelny, stary.
Na drzwiach...
Nie wiem.
Normalnie na drzwiach stał pająk, kurwa. A i może wyjść jeszcze, ja mam czterdzieści procent.
Dobra. A ty masz jego tą latarkę, nie?
Tak, dał mi. Ja byłem u niego przed chwilą.
Klepar! Weź daj mi... Weź ten mi, mi, mikrofon wyciągnij.
Klepar. Kurwa.
O kurwa! O kurwa, nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj!
Uciekam, uciekam.
Na, nagrywaj! <laughs> Co tu się...
No zamykaj!
On zginął? On zginął czy nie?
Nie wiem, chyba zginął. Nie wiem!
Czekaj, co on miał? Co on miał przy sobie? Leczenie chyba, nie?
Lat latarkę, latarkę. On zginął?
Ale leczenie miał chyba.
Ty.
On miał chyba leczenie przy sobie.
Otwieram, dobra? Otwierać?
No, dawaj.
Ty, Wojtek, nie żyjesz?
A, no, czyli ty, ty też nie.
No, y, ja byłem w tej sie- ja byłem w tej siatce, co nie?
Jesteś Wojtek? Dawaj szybko, dawaj szybko.
No.
Żyje
Chyba,
I, w, I
czy nie?
czekaj, masz miejsce, masz miejsce czy nie?
już prawie się wydostałem, ale bombę we mnie rzucił ten skurwysyn.
Mam, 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 dawaj, dawaj.
Weź leczenie, ja wezmę latarkę jeszcze jego.
Normalnie bombę dostałem pod nogi.
On nie żyje, tak?
Kur, a śmieszne jest to, że ty krzy, krzyczałeś. Ja żyję, ja żyję.
Tak, i w, i w tym momencie dostałem bombę pod nogi.
O, wyjebał nam kolega, jak zwykle, kurwa.
<laughs>
Krzywo najebano.
Kurwa, ale lipa. Kurwa, bragam, to, to tylko trzy koła wyświetleń.
Ciekawe, czy Klepar żyje.
No.
Nie, no nie żyję.
No nie wiem, kurwa, no nie brzmi jakby... Ale on się nie ruszał już dawno, jest dziewiętnaście metrów, na pewno nie żyje. Ja mam dwadzieścia procent, ja już bym pojechał, kurwa, stąd. Nie wiem, czy mamy jakiś sens kontencik robić.
W sumie tak. No nie, nie, no niech oni spierdalają stamtąd.
No.
Powoli, powoli.
Nie, no co wy robicie?
Kurwa, pojeby.
Trzy koła wyświetleń tylko.
Jacy kurwa, nie, nie. Bro, chłopaki.
Nie, ja bym nie schodził, wiesz?
No nie schodź, dobrze Patryk, dobrze.
Patola tutaj.
Nie, dobra, nie ma co.
Brawo, brawo, brawo. <laughs> Brawo.
Pierdolimy. To chłopie, to jest kurwa patologia. Dobra, czekaj, końcóweczkę trzeba nagrać, końcóweczkę, kurwa.
A to w środku możecie.
<laughs>
Dobra, selfikiem, selfikiem.
W sumie no Miłosz ma rację, żeby to, to nagrywać jeszcze jak wr- wrócimy, nie?
Niestety, mam dla was wiadomość, kurwa. Dwóch kolegów się wyjebało, nie będzie kolejnego odcinka, już nigdy nie wrócimy na ten statek.
No.
Ubezpieczenie nie, nie pokryje aż takich szkód. Zostaniemy bez roboty, kurwa, niestety. Trzymajcie się.
Hmm?
Fajnie się z wami nagrywało.
Hmm? Hmm?
O kurwa, poczekaj!
Będę. Będę J.
S?
Dobra, spierdol. Jedziemy stąd.
No wiem, no Miłosz, musisz kupić kurwa te, tego kompa w końcu.
Oj tak.
<laughs> Kurwa. Ty
Oj tak.
dwadzieścia cztery dolki.
Za drodzy jesteście.
Siema!
Za drodzy jesteście.
Siema.
Ty czaisz?
Śmieszne jest to, że
Ty wiesz, Tomek, co się stało?
Co?
B- byłem w tej, tej siatce.
No.
I, i, i krzykałem, słyszałem, że mówią, ciekawe, czy Klepar żyje. A ja, ja krzyczałem, ja żyję, ja żyję! I w tym momencie rzuciło mi bombę pod nogi.
Nie no, my, my wpadliśmy, my właśnie z Wojtkiem wpadliśmy na pomysł, żeby pójść do statku, zobaczyć, czy żyjesz, czy się ruszasz, nie?
Mhm.
w ogóle ten Mi, Miłosz mi, mi dobrze, na, mi dobrze na, napisał, że my te końcówki możemy też tu nagrywać.
I my dobiegli...
Bo to też będzie w sumie git. Dobra, uwaga, trzy koła.
Dzień dobry, z tej strony Drużyna Pierścienia. Zapraszamy na nowy odcinek. Pozdrawiam serdecznie.
Jesteśmy kurwa na statku, jest to możliwe.
No ile ty tu straciłeś czasu, stary?
Wolaja?
Na, nagrywaj!
Polska.
Na...
Kurwa!
Nagrywaj mrówę!
Pomocy!
To chyba nie jest mrówka.
Rzucaj kamerę! <laughs>
Nie, spierdalaj w dru dru drugą stronę, idź!
Biegnij, biegnij!
Ja wyszedłem, ja wyszedłem!
Dobra, jest git, dobra, jest git.
Biegnij! Nie mogę!
Odczaiłem się, odczaiłem.
A, jebnie!
O kurwa!
Rzucam na...
O!
O, o, o.
O kurwa!
Biegnie, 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 uciekaj!
Wychodzimy, wychodzimy!
Kurwa! Pogchampik, no.
Ole, kurwa, ja pierdolę.
Czungus, widzowie.
Jest jakiś pająk potężny i on nie może wyjść stamtąd. Ej, straszny, bo ty, ale on nie wyjdzie.
Najlepsze jest to, że ja poszedłem w drugą stronę niż wy i nie mogłem
Teraz nagrywam go cały czas.
Dobra, dobra, już nie, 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 już fajnie.
się znaleźć.
Na, nagrywaj! A!
O, zamykaj! O, wyjebał nam się kolega, jak zwykle, kurwa. Leży, odpoczywa najebany. Jeszcze pod statkiem. No, ciekawe. Niestety, widzowie, mam dla was smutną wiadomość, kurwa. Dwóch kolegów się wyjebało, nie będzie kolejnego odcinka. Już nigdy nie wrócimy na ten statek. Ubezpieczenie nie, nie pokryje aż takich szkód. Zostaniemy bezrobotni, kurwa. Niestety. Trzymajcie się. Fajnie. <laughs>
Powiem wam tak, że mam wra- wrażenie, że nawet jak tu, tutaj spojrzycie na komentarze, nie? To nawet jak...
No to jak mają komentarze dużo lajków, to będzie dużo wyświetleń.
Znaczy nie, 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 niekoniecznie. My przecież ostatnio co mieliśmy te siedemdziesiąt, <laughs> że nawet jak ciała wy nagrywacie, to są też ko- ko- komentarze, nie?
<laughs>
Tak.
A tak, że, że Dacia pięćset L die?
No, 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 no.
What?
I myk do spanka.
Powiem tak.
I cyk.
Na koniec dnia mamy pięćdziesiąt pięć koła.
Dobra, tylko teraz jest nowa mapa, na której jeszcze nas kurwa nie było, więc...
Ej, ale ta mapa, ta mapa była już straszna, tak szczerze. Była strasznie straszna.
No do, do spania, chuje.
No kurwa, się położyłem, to ktoś nie spał.
Przecież śpię. O kurwa. sto dwadzieścia osiem koła?
O chuj.
No. Dobra.
O kurwa.
Stun gun! <laughs>
Trzymaj to, trzymaj to. Coś.
A kto, a kto ma moją latarkę?
Ja.
Thank you.
To teraz tak.
Ile mamy latarek?
Może...
Każdy...
To tylko kameraman nie ma, nie?
A wy
Ja nie, nie, nie mam.
Ja nie mam.
macie wszyscy?
Nie, ja nie mam.
Chyba że sobie kupię jakąś małą latareczkę.
Nie, to kup dla Tomka małą latareczkę.
No właśnie...
Ja bym kupił latareczkę, bo ja tak potem chodzę, kurwa, jak nie, kamera jest niewłączona.
No możemy kupić dwie, dwie małe i ten...
Dwie.
ten i, i, i tego szo szoka, no.
Dwie małe, no.
Tak, no to weź kup dwie latareczki, sobie jedną wezmę.
I tako?
Albo weź flarę jedną zamiast szoka, albo po prostu dodatkowo.
No to możesz
Tylko...
No.
być szoka i flar.
Ale pytanie, czy, czy wy macie sloty na, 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 na to, nie?
No.
Ale kto bierze...
Ja wezmę, ja wezmę latarkę tylko.
Ja szoka bym wziął.
Kto bierze szoka? No to daj latarkę tą więcej wartą chociaż.
No.
A to nie, to ty weź szoka w sumie.
No dobra, dobra.
<laughs> No dobra.
Ale nie, czekaj, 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 bo ty...
<laughs>
To jeszcze mam mikrofon, właśnie.
Tomek... No właśnie, bo ty będziesz miał szoka, latarkę, no to nie ma sensu wtedy brać te, te, tej flary. Znaczy ja mogę ją wziąć.
No to bez flary.
No bo...
No to bez flary można, to bez flary, bez flary
bo...
Bez flary, żeby była kasa, jak coś się wyjebie, klepar robi zgiba.
wezmę.
A, te, a tego klipa znaleźliśmy?
Nie. O bez kitu, kurwa. Klipa nie wzięliśmy. No chuj, no dobra, no to szoka, tak?
To może klipa kupimy zamiast szoka.
No.
Ale ten szok, szok się...
A to można ewentualnie cieślik?
No.
A co to jest sound player?
Chyba, że...
Nie no, szok się przyda.
Chyba, że ty chcesz mikrofon, ja wezmę wtedy szoka i małą latarkę.
Co to jest sound player?
No.
Robi... Kupiliśmy to czy nie?
No to daj.
Nie, ale to gówno mi się wydaje.
A zamówiłeś zwykłą latarkę? Zamówiłeś, nie?
Tak, no. Dwie zwykłe i szoka. O kurwa!
Co to jest, kurwa?
Daj szoka, dawaj.
A weź mnie poraź.
<laughs>
<laughs>
A to ma bardzo małą baterię.
Tak?
Ta?
A daj użyć raz.
No. Kurwa, to dla mnie było, zostawcie mi to.
Ale raz trzeba użyć dla kolegi, kurwa, dla widza.
A to napierdala głośno.
Daj kliknąć.
<laughs>
Ja mam włączone nagrywanie, czubie.